Hej kochani, dzisiaj przychodzi do mnie Magda, którą na pewno zobaczycie i właśnie przygotowuję parę przekąsek. Starłam sobie już tutaj buraki, mam nawet rękawiczkę, no bo buraki strasznie brudzą. I planuję zrobić carpaccio z buraka i koziego sera. Już gotuje mi się cukinia, którą zaraz będę blendować i wszystko Wam pokażę. Mam tutaj cukinię na bulionie warzywnym. Pół cukinii pokroiłam w kostkę i dodałam pół marchewki. Do tego no, przyprawię za chwilę, jak zmiksuję tą cukinię, bo myślę, że jest gotowa na taki aksamitny krem. Zmiksowałam krem, dodałam troszeczkę gałki muszkatołowej i tą moją pastę z kurkumy. Myślę, że tyle wystarczy. I to będzie smakowało obłędnie. Do tego zaraz skarmelizuję orzechy na patelni. Podprażyłam sobie już pestki słonecznika. Do tego płatki migdałów i orzechy pekan i posoliłam. Większość z tego jest w miseczce. I teraz to skarmelizuję, bo będę chciała, żeby to był idealny wkład do mojej zupy. I podam tą zupę w miseczce i poprażę, a w zasadzie będę starała się, żeby to były takie cząstki do tego kremu z cukinii i wtedy one będą słodkie i słone i to fajnie zrównoważy ten cały smak. Dodaję trochę syropu klonowego. I to mi się skarmelizuje i będzie obłędne do tego kremu. Zresztą do każdego, na przykład do kremu ze szparagów albo do takiego kremu z borowików. No to jest czad. Absolutny czad. Mamy te starte buraczki. Nie wiem, jak mi to wyjdzie, ale mam nadzieję, że dobrze. I rozkładam je na talerzu. Jeszcze w tych rękawiczkach, bo jak widzicie, one naprawdę mocno brudzą. Staram się wybrać plasterki cienkie, bo najlepiej wtedy smakują. Resztę można użyć do sałatek, do soków oczywiście, co tam lubicie najbardziej. I tutaj nawet możemy dać dwie warstwy. To, które mi wyjdzie ładniejsze, to dam Magdzie. <laughs> Że tak się umówmy. Plasterki powinny być super cienkie, więc jeżeli Wam by się to udało... O! To jest idealny plaster tak naprawdę. To byłoby najlepiej. Ale to nie zawsze się udaje. Ja to rozumiem. Jestem najlepszym przykładem. Brudzi się to niemiłosiernie. Niestety. Posolę te buraki.
I dodamy koziego sera. Mam taki zwykły kozi ser, ale to już zależy od Was. Możecie podać każdy inny ser, tak? To nie musi być kozi. Ja uważam, że to akurat z kozim serem pasuje najlepiej. No i można też ten ser zmiksować, żeby była taka chmurka. Żeby byłoby idealnie. Teraz ja na przykład to posypię ciepłymi płatkami migdałów i pestek słonecznika. Myślę, że to będzie naprawdę bardzo dobre. A Wy nie musicie wcale tego robić. Możecie polać oliwą truflową. Wtedy będzie super, ekstra. Ale niestety ja nie mam. Do tego rukola i gotowe. O. Możecie tak zostawić to carpaccio, bo wygląda moim zdaniem to obłędnie, ale ja dodam jeszcze tutaj malinę na wierzch, żeby było coś tak ekstra fancy. I na przykład sosem balsamicznym możecie to polać. No ale ja niestety nie mam. Chociaż balsamiczny może mam, ale nie wiem, czy Magda lubi balsamiczny, wiecie? O, zobaczcie. Carpaccio z buraka. Jak znalazł. Obłęd. Ja bym sama chętnie coś takiego zamówiła w restauracji. Oczywiście nie chcę się chwalić, ale to zajęło mi naprawdę 5 sekund. <laughs> Jest i Magda. Pani o Boże.
Wychodzę z krzaków.
<laughs> Chodź, chodź, bo tutaj właśnie mam ten problem z światłem później po południu. Tak, o tak. Zobaczcie, jak Magda pięknie wygląda. No glam, glam, a ja.
Ja mam po prostu rozświetlacz dzisiaj.
Nie, ale w ogóle jaką masz piękną suknię.
Rozświetlacz i bronzer. A to jest w ogóle, słuchajcie, ja wam powiem już. To jest w ogóle, ja wam coś pokażę.
Już tak, pokaż nam z tyłu.
To jest w ogóle takie coś dziwnego. Normalnie człowiek powinien na gołe ciało to założyć, ale to jest taki szlafrok jakby.
A, taki szlafroczek.
I to jest z takiego, proszę, tak, zobaczcie, takie o.
Weź tak trochę dalej tam stań, bo to jest dłuższe, zobaczcie. O, mhm.
Do tego jest bardzo efektowna skarpeta.
No tak, ale Madzia ma dzisiaj botki, więc pięknie.
Tak, tak, więc to wiadomo, że skarpeta tylko tymczasowa. A natomiast tu jest sukienka zwykła, też na ramionczka, taka piżamowa.
Super. Ale w ogóle pięknie te kolory, to są twoje kolory, słuchaj.
A dziękuję bardzo. No właśnie tak pomyślałam sobie, że dzisiaj uderzę w taką kolorystykę, dlatego że ni to jesień, ni to lato, takie coś pół na pół.
Mhm. Właśnie, to jest lato jesienią.
Tak. Tak, to jest takie babie lato. <laughs>
Dokładnie. My z Madzią zaraz zaczniemy plotkować. Już carpaccio, tak jak widzieliście, jest na stole.
Tak, wygląda tak przepysznie, że zaraz...
A jeszcze chciałam... No, nie wiadomo, czy tak smakuje.
No. Myślę, że tak.
Podgrzewam już ten krem i jeszcze chciałam Wam pokazać efekt finalny tych pestek. Podprażyłam je z syropem klonowym i one właśnie fajnie będą równoważyć ten smak tego kremu z cukinii. Także to jest sklejone i to wygląda jak taka granola i takie ma być. I możecie to z powodzeniem wsadzić do różnych innych kremów, takich bardziej słonych. Albo takich zasadowych, na przykład do kremu z pomidorów będzie fajnie wyglądał i no zobaczymy, czy będzie smakował.
Ale pycha.
Magda pewnie powie, że będzie, ale czy będzie, to nie wiem, czy to będzie szczere.
Myślę, że tak. Oczywiście, że tak.
I powiedz, Madzia, co tam słychać u Ciebie jeszcze?
Pycha, pycha.
Co tam, jak życie? Jak w Madrycie?
No ja, wiecie co, ja w ogóle teraz taką zasadę wyznaję, że fajnie jest sobie przedłużać wakacje w ogóle, bo tak wiadomo, byłam na urlopie.
Że na weekendy wyjeżdżać?
Tak, że weekendy po prostu wyjeżdżać jak się ma, ja na przykład na wieś tą swoją jeżdżę i na przykład robię coś takiego, że piątki pracuję zdalnie i biorę sobie na przykład, że piątki pracuję zdalnie i mam tam komputer, no internet jest troszkę gorszy, no ale dobra, udaje się.
Mhm. Weź trochę się przesuń chyba nie. O. Mhm.
No i na przykład teraz w ostatni piątek spracowałam stamtąd, udało mi się napisać jeden tekst, więc to jest takie fajne, że jednocześnie moje dziecko sobie może tam biegać na terenie, a ja po prostu zajmuję się pracą.
Mhm. Jasne. No i też w swoim tempie, też jakby mam wrażenie czasami, że to jesteś bardziej wydajna.
Także tak, spokój, tak, zdecydowanie, tak. Jestem, zdecydowanie.
Tylko trzeba sobie umieć zorganizować czas, no ale to jest raczej do zrobienia.
Ja powoli się tego uczę. Uczę się tego, ale jest coraz lepiej.
Mhm.
Zdecydowanie.
Ja myślę, że ty masz bardzo dobrą organizację, także wiesz. <laughs> Madzia. A Madzia mi w ogóle jeszcze tutaj coś przyniosła.
Moja myszka. A to taka zupcie małe.
Jezus.
Jezus.
Boże, spadły mi te buraki, jak one by mi się rozbryzły tutaj na tym kamieniu, to bym zafarbował.
Bo byśmy szukały sposobów na wybielanie podłogi.
Matko i córko i drobiazgo, jasne.
Ale to są drobiazgi.
Nivea Glow.
No, to jest dwufazowy do zmywania rzęs.
Glow, tego mi trzeba. To jest bardzo fajne, bo ja to kiedyś miałam, tylko niebieskie.
No, to jest takie glow.
Dermika, lubimy. Krem micelarny do mycia twarzy. O, super. Ja uwielbiam takie rzeczy i w ogóle lubię najbardziej zmywać twarz pod prysznicem właśnie.
O, no to super.
Także no, trafiła leciutko.
Bardzo się cieszę.
Dziękuję bardzo. Tutaj mamy maska. No, no, no.
To jest rozjaśniająca w ogóle.
Rozjaśniająca maska, czyli na moje przebarwienie, bo Magda zawsze właśnie o tym myśli.
Tak. Wiem, że walczysz, ale to nie wiem.
Walczę, walczę, ale
Uważam, że jesteś najlepszą osobą, która to może przetestować. Artistry, więc
zobaczmy, jak pachnie. Ojej! To jest do zmywania ta maska, nie można jej zostawić.
nie wiem.
No tak wygląda, słuchajcie, jakby to była taka bardzo przede wszystkim zbita konsystencja.
Słuchaj, nie mam pojęcia, ale ładna. Rozświetlająca.
No, raczej tak. Tak, no to pewnie jest taka Zastygająca paletka cieni. Do tego mamy Soraya. O, balsam ujędrniający. Kiedyś był taki budyń, pamiętasz? My go używałyśmy namiętnie.
Budyń, tak, tak, tak.
On był antycelulitowy, oczywiście <laughs> zupełnie nie działał.
Ale w ogóle tak sobie pomyślałam, że ty jak teraz tak biegasz sukcesywnie, w ogóle gratuluję. Bo ja na przykład się teraz nie potrafię zebrać <laughs> kompletnie.
Dziękuję, ale to nic, niestety nic nie widać po mnie, że biegam tylko, nie ważyłam się, ale no psychicznie, ale nie ważyłam się i jak spojrzałam na swoje zdjęcia ostatnio, to po prostu się załamałam, to już nie.
O Jezus, proszę cię, ale chyba psychicznie. Psychicznie to tak. Jezu, Jesus, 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 proszę.
W każdym razie używałyśmy kiedyś takiego budyniu namiętnie, ile my wklepywałyśmy, nawet tak, wklepywałyśmy i czekałyśmy, aż on się wchodzi i zupełnie nie działał, ale żaden.
No i wiadomo, żaden budyń nie działa na budyń.
No i my sobie tak mówiłyśmy, że on działa, ale zupełnie nie działał. Jedynie co nawilżał trochę skórę i to wszystko.
Tak, ale nawilżenie też jest ważne.
Tak de facto. Dermika, maseczka rozświetlająca. Ja bardzo lubię maskę z Dermiki, na przykład Satysfakcja się nazywa ta maseczka, z różą. Jest świetna.
A to jest po prostu specjalnie dla ciebie, bo tu jest napis A Star is Born.
To chyba ty. Dziękuję bardzo. A tutaj jeszcze coś mamy. Proszę. With self-tan.
Tak, pomyślałam sobie, że dla kogoś takiego jak ty, tak, że to jest taki trochę rozświetlacz, ale ze stopniowym brązowieniem, więc to jest taki, wiesz, no Vita Liberata to chyba jest jakby Vita Liberata.
Primer and Latte Light. Aha. Ale bardzo fajnie. No dziękuję. Vita Liberata. Nie puszczę tego. Vita Liberata. Na pewno tego nie puszczę. Kochani, my się zabieramy za jedzenie, bo Madzia jest głodna.
I ja w ogóle już zobacz ją.
Chciałam zrobić więcej rzeczy, ale ona oczywiście powiedziała, że się naje, ale spokojnie, ja jej później jeszcze tam zrobię.
Nie no, ileż można jeść. Tak. Spokojnie, coś...
Pewnie się zagadamy, mamy mnóstwo tematów w ogóle.
Tak. Nawet zapisałam sobie w telefonie.
Magda, tak, Magda sobie zrobiła listę, o czym mamy pogadać i ja też mam listę.
I jestem pewna, że i tak sobie przypomnę, wracając do domu.
Zapomnimy o wszystkim.
O Jezus, nie powiedziałam najważniejszego.
Tak, ale to zawsze tak jest. My po prostu nigdy nie jesteśmy w stanie się nagadać i w ogóle moje dziewczynki dzisiaj się mnie zapytały: mamo, a ciocia Tyks to jest twoja siostra?
Tak, no. I nie można tego zrobić na zapas. O.
O, ja mówię, nie, ale praktycznie jakby to była siostra, ale nie rodzona.
O. Jezu, jakie one są słodkie po prostu.
No, mega.